Nazywam się Maciej Dębski, jestem z wykształcenia socjologiem, prezesem Fundacji Dbam o Mój Zasięg, tatą Idy i Antosia. Uzależnienia od nowych technologii, one w ogóle jako zjawisko wchodzą w taką dużą kategorię uzależnień behawioralnych. Bo wszyscy wiemy, że możemy się uzależnić od substancji chemicznych. Mamy nikotynistów, mamy narkomanów, mamy alkoholików, prawda? Więc mamy uzależnienia od substancji chemicznych, ale mamy również uzależnienia behawioralne, czyli uzależnienia od wykonywanych czynności. Mamy pracoholików, mamy seksoholików, mamy zakupoholików, mamy tanorektyków, czyli osoby, które są uzależnione na przykład od opalania się. Mamy fonoholików, czyli osoby uzależnione od telefonu komórkowego. Mamy infoholików, siecioholików, różnie to nazywamy. Oczywiście te uzależnienia behawioralne różnią się od uzależnień chemicznych, nie wiem, wieloma rzeczami, samym słowotwórstwem, celem terapeutycznym. Jeżeli weźmiemy na tapetę takiego alkoholika, to głównym celem terapeutycznym jest całkowita abstynencja. No, trudno prowadzić terapię u osoby, która kompulsywnie się objada, gdzie celem terapeutycznym będzie już nigdy nie będziesz jadł. No to się nie wydarzy. Więc tutaj mamy całkowitą abstynencję, tutaj mamy kontrolowanie, robienie czegoś. Ale trzeba powiedzieć wprost. Proces wchodzenia w chorobę, doświadczanie tej choroby, symptomy choroby, leczenie, zdrowienie, proces zdrowienia, wracania na ten zdrowy świat, on jest bardzo podobny u alkoholika czy u narkomana i osoby, która jest uzależniona od gier. Po czym poznać osoby, które są uzależnione od nowych technologii? Jest kilka ważnych symptomów, które, jeśli rodzic zna dziecko, co nie jest oczywiście taką pewnością, można łatwo zauważyć. Po pierwsze jest to coś, co się nazywa zespół odstawienia. Jak alkoholik nie może napić się wódki, to on jest zły, zdenerwowany, rozdrażniony, niespokojny, potrafi okłamać, wyżebrać, pobić, zabić, włamać się tylko po to, żeby spożyć jakąś dawkę alkoholu. Jeżeli widzimy, że dziecko, młoda osoba czy dorosła źle się czuje, kiedy nie może korzystać z telefonu, bo nie ma zasięgu, nie ma internetu, bateria się rozładowała, cokolwiek. Dzieci dostają karę bardzo często, prawda? Nie możesz używać telefonu, no to wtedy dziecko jest smutne, przygnębione, potrafi być rozdrażnione, potrafi być agresywne w słowie, ale również agresywne w czynach. Rzadko się to zdarza, ale czasem zdarza mi się być na takich szkoleniach, gdzie rodzice zostają po szkoleniu i mówią: proszę pana, co mam zrobić? Mój syn pobił mnie, bo zabrałam mu dostęp do konsoli.
Czyli pierwsza rzecz to jest kwestia tych właśnie objawów, które wchodzą w zespół odstawienia. Dwa, konflikt. Osoba, która jest uzależniona czy wchodzi w uzależnienie, zawsze będzie w konflikcie. Konflikcie interpersonalnym, czyli między ludźmi, bądź intrapsychicznym, takim z samym sobą. Jeżeli dziecko ciągle ma problemy z tym telefonem, ciągle rodzice są wzywani do szkoły, jeżeli kłóci się z bratem, jeżeli kłóci się z rodzicami, mówimy o konflikcie to właśnie tym interpersonalnym. Ale konflikt wewnętrzny może być związany z konfliktem na poziomie spędzania czasu wolnego, to też łatwo zobaczyć. Jeżeli chłop ciągle ćwiczył judo i to judo sprawiało mu frajdę i poświęcał się temu, a teraz już tego nie robi, bo siedzi w mediach społecznościowych albo gra, no to mamy, to znaczy co, że mamy do czynienia z konfliktem na poziomie realizacji pewnych sposobów spędzania czasu wolnego. Pod kątem chemicznym można byłoby powiedzieć, że granie w gry czy bycie w mediach społecznościowych dla mózgu tego chłopaka jest czymś o wiele ważniejszym i większą nagrodą niż kiedyś nagrodą było judo. Kolejny objaw, po którym możemy poznać, że osoby uzależniają się od nowych technologii, to jest regulacja emocji, regulacja nastroju. Jakbyśmy wzięli sobie kwestionariusz i zobaczyli, jakie pytania są zadane osobom, żeby zdiagnozować ich alkoholizm, to jest tam takie pytanie, jak często spożywasz alkohol po to, żeby poprawić sobie nastrój, żeby było ci lepiej. I to samo pytanie można spokojnie zadać również dzieciakom czy młodzieży, jak często sięgasz po media społecznościowe, czy po gry, czy po sieci, po to, cokolwiek coś tam robisz w sieci, żeby poprawić sobie nastrój. Więc to jest bardzo, bardzo ważna rzecz, a mianowicie ta modyfikacja nastroju. Myślę sobie, że też takim bardzo ważnym czynnikiem to jest nadmierne zaabsorbowanie. Jeżeli mamy uzależnionego delikwenta od grania w gry i on idzie do szkoły, gdzie nie może grać w gry, to proszę mi uwierzyć, taka osoba wcale nie jest skupiona na matematyce, fizyce, chemii, biologii, ona cały czas myśli o tym, jaki ruch wykona w grze, co zrobi, jak przyjdzie. Ona cały czas planuje. Takie osoby bardzo często w skrajnych sytuacjach nawet nie dbają o higienę osobistą, nie myją się, źle jedzą, nie wysypiają się, czyli ta nadmierne zaabsorbowanie, to sytuacja, w której bycie w sieci i robienie tego czegoś w sieci jest tak bardzo ważne, jest najważniejszą czynnością życiową, że nie liczy się nie tylko higiena osobista, ale również relacje, już nie mówiąc o obowiązkach domowych czy zawodowych. Oczywiście tych różnych symptomów jest więcej w zależności od tego, co nas uzależnia, bo na przykład w przypadku grania w gry, czego nie ma w przypadku innych form spędzania czasu w sieci, Takim objawem jest imersja, czyli sytuacja, w której tak często gram w gry, że zaczynają mi się mieszać porządki świata wirtualnego i realnego. Bardzo to widać na przykładzie różnych gier. Wyobraźmy sobie, że gramy ciągle w grę, która polega na tym, że musimy unikać spadających przedmiotów z dachu. Możemy doprowadzić się do takiej sytuacji, że jak będziemy wychodzić realnie na dwór, to będziemy cali zlęknieni i cali tacy zdenerwowani, bo będziemy szukali, czy nam coś na głowę nie spadnie. Więc oczywiście, tak jak mówię, tych symptomów jest więcej, ale jeżeli zapamiętamy te, no to będzie super. Rodzice często pytają mnie, kiedy udać się po pomoc. Bo nie ma takiej jasnej granicy między brakiem higieny cyfrowej albo uzależnieniem. Trzeba być, bardzo wiele osób sobie nawet nie zdaje sprawy, że jest coś takiego jak higiena cyfrowa. Wiele osób deprecjonuje to i mówią, że problemem jest uzależnienie od alkoholu, a uzależnienie od internetu to nie ma, więc sami my, rodzice, wypychamy coś takiego jak uzależnienia behawioralne. Mam dobry pomysł dla wszystkich, którzy oglądają ten odcinek, a mianowicie, jeżeli po raz pierwszy pomyślisz, że twoje dziecko potrzebuje wsparcia psychologicznego, bo nadużywa nowych technologii, gier, mediów społecznościowych, to to jest ten czas. Niekoniecznie musisz od razu brać swoje dziecko na terapię. Idź sam, sama, zobacz, dowiedz się. Ale lepsze przestrzelenie, bo przecież idąc do psychologa, psycholog może powiedzieć, nie, jeszcze nic się nie dzieje. No to to jest super sytuacja. Lepiej przestrzelić w swoich złych myślach i obrazach, niż potem ratować dziecko, bo ono jest uzależnione od nowych technologii. W następnym odcinku porozmawiamy o bardzo ważnej rzeczy, a mianowicie o tym, dlaczego w świecie zdominowanym przez nowe technologie właśnie relacje twarzą w twarz są tak kluczowe i są tak istotne.